Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj będziemy gotować najlepszą przekąskę z kurczaka. To jest, tak nazywa się, chipsy kurczaka. To będą przekąska najlepsza do kina na wieczór, na piwko z kolegami. I zaraz ja pokażę, jak to gotować. Pojechali. Okej, a zaraz wam pokażę, jakie u nas idzie składniki do tego sosu, do naszych chipsów z kurczaka. Pierwsza główna rzecz to jest papryka wędzona. Druga to idzie u nas czosnek wędzony. Potem idzie klinowy syrop. Jak jego nie ma, to można zamienić jego po prostu cukrem. Następna to główna rzecz, która powinna być u każdego na kuchni. To jest wusterski sos. On jest taki fajny, przyjemny. Myślę, że każdy powinien jego kupić. On jest niedrogi, ale jest fajny. Następnie idzie to u nas sos sojowy. Mogę, można jego zamienić na przykład po prostu solą. Dalej, jeden z ostatnich sosów u nas tutaj to jest sos balsamiczny. I główna rzecz tego sosu to jest jego podstawa, to po prostu pasta pomidorowa. Żeby ona była fajna po smaku, nie było takiego metalicznego smaku, potrzebne trochę podgrzewać i dodać cukru. Podgrzewać potrzebno gdzieś trzy pięć minut. Zaraz my zrobimy ten sos i ja pokażę, jak to wszystko wygląda. Już nasza pasta pomidorowa już jest podgrzewana. Zaraz możemy dodać nasze składniki. Zaraz my dodajemy jedną łyżkę papryki wędzonej. Hop. A zaraz my dodajemy czosnek wędzony. Jak nie ma wędzonego, to można dodać zwykły. Op. Ja lubię, żeby kiedy jego było tak powiększy. Dobra. Następne to u nas idzie to sos wusterski. Jego potrzebno u nas nie dużo, gdzieś trzy cztery łyżki. Następnie u nas idzie ten syrop klinowy. Jego potrzebna tak jedna mała łyżka, nie więcej. Op. Następny składnik to u nas jest sos sojowy. Też będzie tak gdzieś dwie maksymalne łyżki. I ostatnia rzecz to sos balsamiczny. Gdzieś tak pięć mililitrów wystarczy, żeby był taki fajny smak. Super. Tak wygląda, moi drodzy. Dobra, zaraz dodajemy to do naszego kurczaka. Ale z początku potrzebno jego przygotować. Bierzemy nasz kurczak, odrzucamy ten mały filet, wchodzimy do niego potem. I potrzebno z tego filetu zrobić takie małe paski. Zaraz ja pokażę, jak to będziemy robić.
U nas wszystko gotowo, już nas minęła cała noc, to gdzieś u mnie dwanaście godzin. Chciałbym pokazać dalej, jak to będą wszystko wyglądać, jak to będę układać, żeby to było super fajne. I po prostu jeszcze pokażę, jak potrzebna dla tego temperatura, jak to potrzebno prawidłowo gotować. Dalej wszystko wam już pokażę. Pojechali. Dobra, zaraz pokażę wam, jak prawidłowo układać naszego kurczaka. Potrzebna taka standardowa siatka. Potrzebne, żeby wybrali jakieś takie miejsce, gdzie potem byłoby po prostu wam prawidłowo fajnie pracować. U mnie jest takie miejsce, zaraz będziemy układać naszego kurczaka po prostu. Bierzemy nasze paski. Op, dobra. Tak u nas wszystko wyszło. Wygląda, że tutaj jest gdzieś dwa kilo kurczaka. Takie fajne wygląda. Zaraz pokażę, jak to potrzebno przygotować i jak ustawić temperaturę, jak to wszystko po prostu ustawić, żeby to fajnie wyglądało. No coś, pojechali. Dobra, zaraz pokażę, jak to potrzebno wszystko przygotować. Po prostu na dole nam potrzebna folia dla kurczaka. Dobra, moi drodzy, i główna rzecz, ostatnia, która nam potrzebna dla tego, żeby to przygotować, to ta tuba. Można zamienić na przykład ręcznikiem, to jest nie taka podstawowa rzecz, po prostu dlaczego ona nam potrzebna? Żeby kiedy my wszystko włączymy, tutaj troszeczkę u nas było dostępu do tlena. I wszystko. Zaraz to wystawimy na sześćdziesiąt plus, wystawimy ten wentylator. Op, już u nas poszło. I to u nas potrzebne zostawić na trzy lub cztery godziny. No coś, moi drodzy, już my skończyli, u nas minęło już trzy godzinki i taka góra kurczaka u nas wyszła z dwóch kilo fileta. Zaraz będziemy wszystko próbować.
No coś, moi drodzy, to już nasz kurczak, zaraz pokażę, jak on wygląda. Jest taki fajny, już gotowy do spróbowania. Taki on jest u nas w środku. O, taki biały, już jest gotowy. Ale powiem zaraz kilka słów, jak go jeść, z czym można jeść i do czego go można brać. Oczywiście, że to potrzebno jeść z jakimś sosem barbecue, może być to Heinz czy jakiś inny. I główne, że ten kurczak zawsze jedziemy z jakimś ostrym sosem. Mam na przykład taki ostry sos sto procent Pain, to jest amerykański sos. Jak na przykład kogo będzie to interesować, możecie napisać. Mam dużo kolekcji, powiem o różnych sosach, oni jest wszystkie fajne i ostre. Ale główna rzecz, dlaczego my robili tego kurczaka, to oczywiście piwko. Zaraz będziemy otworzyć te piwko i próbować kurczaka. No coś, moi drodzy, już my skończyli e, nasz kurczak. Chciałbym powiedzieć, że ten jest kurczak fantastyczny. Proponuję wszystkim jego przygotować w domu. Ten kurczak będzie fajny do kina. Mm. Jest prosty i elegancki. Powiem tak, że nie potrzebno czekać gdzieś tych piętnaście godzin, jak czekał ja. Wystarczy maksymalnie gdzieś trzy godzinki i on już będzie gotowy do przygotowania. Myślę, że e, najfajniejszym będzie zrobić ten kurczak na trzy z połowy godzinki. Mm. Moi drodzy, za was. Ten kurczak od piwa będą idealny. I jeszcze, kto na przykład chce zrobić ten kurczak od razu ostry, powiem tak, że może po prostu kupić e, sriracha i dodać go po prostu do wszystkich sosów, kiedy my robili e, e, do e, naszego kurczaka, do tej marynady. Jakieś jeszcze fajne rzeczy mogę powiedzieć, że dwa kilo fileta to jest minimalna rzecz, którą wy powinni kupować, bo ten kurczak będzie lecieć na stole u wszystkich. Jaka wyszła waga wszystkiego tego? Powiem tak, że u nas było gdzieś dwa kilo i zostało się gdzieś mm, kilo czterysta. I co chciał powiedzieć Wam w końcu. Dziękuję wszystkim za oglądanie naszego recepta. A zaraz chciałbym powiedzieć wszystkim, że e, proszę zostawić komentarz, proszę postawić like, nas obserwować. Mm.
I gotować w domu taki kurczak. Dla tych, kto nie chce potem oglądać jeszcze raz ten klipek, po prostu zostawię tutaj swój Instagram. Może być tutaj. <laughs> Zostawię swój Instagram. I w tym Instagramie będzie po prostu napisane całe składniki, które potrzebne do robienia takiego kurczaka. Wszystkim dziękuję i do zobaczenia i miłego dnia.